Teraz jest. Ach, ciągle coś. Dobra. Trzeci filmik. Taka retrospekcja ze Stalkera, którego już dawno skończyłem, ale nie mogę wyjść. Raz po raz sobie wędruję. Trochę do mutantów postrzelam, trochę do bandytów. A to jest po prostu taki skrót, póki mam e, próbną wersję jeszcze Action. E, teraz będzie trzeci filmik. Jestem w, w Prypeci. O, widzę późna godzina. To jest noktowizorek. Teraz jestem w Prypeci. Byłem w Janowie, byłem w tym. W Zatonie. Tak, tak, tak. A teraz, no cóż, wejdźmy na chwilę tu do środka, żeby było wiadomo, jak tu się żyło, jak się mieszkało. Ten gość mnie może z powrotem zaprowadzić. On mnie tu przyprowadził. On może mnie z powrotem zaprowadzić do Janowa. Tu na ogół siedzą stalkerzy. W tej chwili gdzieś wybyli. Tu się śpi. Tu jest moja skrytka. A w ogóle to mam coś tutaj ciemno. Czego nie mogę zrobić jaśniej? Nie rozumiem. No dobra, zobaczymy później. To jest skrytka moja. Ta. Ile mam amunicji? No trochę wziąłem z Janowa tej amunicji. Widać po kilogramach, ile mam kilogramów. Coś tu zostawię? Pewno, że coś tu zostawię. Tego tu trochę zostawię, bo aż tyle nie będę ze sobą dźwigał. Tu też zostawię trochę. Tu też zostawię trochę. Tego prawie nie używam. To, to nie znaczy, żebym go zostawił.
Ничего, ничего, нормалек, прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу.
Ze snajperki też coś zostawię.
Я и друганы мои прорвемся.
Proszę. Tu zostawię, tu zostawię, żeby tyle nie dźwigać. Jedzonko, jedzonko. No dobra, reszta może być.
Неплохо, неплохо. За одну ходку две ночные звезды. Если так и дальше пойдет, в гробу я видел ваш хваленый клондайк.
Już jakiś tam stalker przyszedł. To wszystko ja przyniosłem z wypraw, bo już nie potrzebuję tego. Ten tu naprawia broń. Aha, jest dwudziesta pierwsza. No to ja nie będę po ciemku łaził.
<laughs> Да. Ох, и как грустно сегодня.
No dalej, chcę się zdrzemnąć, co jest? Tak jest. Do której? Do siódmej. Drzemka śpi. Dobrze.
И гнусь кругом сплошная.
Okej. Tak, na czerwono mi się pali, że jestem głodny.
О.
Idziemy na spacerek, żeby nie tracić czasu, bo te filmy od cholery zabierają z pakietu. Znaczy pojemne są. No, no dalej. Ulubiona broń, to już wiemy z dwóch poprzednich filmików. Przejdziemy się do kompleksu jubilejnego, że tak powiem. Czy jubilernego. Nie wiem, jak zwał. Po rusku piszę, no oczywiście. Zostawiłem sobie oryginalny rosyjski język. Fajnie to brzmi. A w końcu jesteśmy w Prypeci. Wszystko dobrze, ale mi się coś przycina gierka. Nie wiem, być może jakbym zmniejszył. Ja mam, ja mam taki już, to już mówiłem, taki sam mam egzoszkielet. Być może jakbym zmienił, zmniejszył rozdzielczość, ale już nie będę kombinował. To jest tylko po prostu, tak jak mówiłem, krótki filmik, żeby pamiętać. Zobaczymy, idziemy dobrze. Chwila, moment. Tak, jubilejny, dobrze mówiłem. Tam zawsze są mutanty i tam zawsze przychodzą bandyci. Tak sobie mówię, że przychodzą po mnie. Idziemy od centrum. O, już tam strzelają do mutantów na pewno. Anomalii tu jest mało, dwie czy trzy. Największe było tam, w okolicach Jupitera, w Janowie. Tak, to jest to, jubilejny. Jubilejny. O, już słychać tu jakiegoś stwora. Proszę, już mnie widzi jakiś jeden. Zombiaki też tu są. Nic, wchodzimy. Aha, walczą z mutantami. Aha, jest lepiej, bo słyszę pijawkę.
To jest z drugiej strony tego centrum. Tam jest główne wejście. Słyszę pijawkę. Już wspominałem, pijawka jest niesamowita. Wyciąga z nas całą juchę, a po prostu jak atakuje, to potrafi znikać. Ciężko, ciężko ją załatwić. To jest nawet bandzior, ale on ma większe kłopoty chyba niż my. Ale jest bandzior. Słyszę oddech pijawki. Cały czas. Chyba nie będę czekał. Może ona była na zewnątrz właśnie. O, dźwięk ptaszka. Ptaszki są fajne. Aha, już mnie dorwała pijawka właśnie. Kurczę, tego nie chciałem, ale będziecie widzieli. Poszła. Karabin Gaussa jest lepszy na nią. Koniec gry. Ale jakim cudem, że ona zawsze wysysała krew. I na nowo będę wędrował, bo trzeba robić zapisy po drodze. Ja tego nie zrobiłem. I teraz będę wędrował na nowo. Dobra, zrobię pauzę. Idę na nowo, ale co wam powiem, to wam powiem. Widzę pijawkę. O, tam jest. Tam jest. Śliczna, co? Ale nie ma co. Tak jest. Pokażę wam ją z bliska. No poprzednio mnie pożarła, no trochę szybko to poszło. Bo dosyć makabrycznie wygląda, jak wysysa krew. Potrafi dwa, trzy razy dolatywać do człowieka. A teraz jakoś szybko to poszło. Koniec gry. Musiałem jeszcze raz zacząć. No. No tak to ci ona wygląda. Dobra.
Pójdziemy na prawo. Jesteśmy z powrotem przy centrum. Najważniejsze, że nie słyszę sapania pijawki. Ale pięciu tutaj jest bandytów lub zombiaków. No. Trochę źle idę od głównego wejścia. No trudno, ryzyk fizyk. Nie, jest pijawka znowu. Nie, hieny. Jest i pijawka. Słyszycie ją? O kurde, to się dzieje. Niestety. Nie ma lekko. Tam jest zombiak tylko.
Вперед!
Ale mnie zaszedł.
Не торопиться!
Apteczkę lepiej weźmy. Ale już go mamy. Proszę, a to następna pijaweczka leży. O, taki niby wąsy ma, teraz ją widać dokładnie. Ja schowam broń. Schowam broń i zrobię zdjęcie. Zapomniałem, że mam zdjęcia robić. Dobra. Jeszcze dwóch delikwentów widać na mapce. No i w tej chwili mogę mu wziąć broń. Lub co tam ma ciekawego. Skoro nic mnie nie interesuje od niego. Oj, mam ciężki coś plecak. Pewno wziąłem niepotrzebnie. No tak, tego A K wziąłem niepotrzebnie. Do widzenia bardzo. Jeden został. Oj, czyli mutanty działają.
Co to jest? Aż się pokładli. Dobra, chodźmy na pięterko. Która godzina? Tu już się dwudziesta druga zrobiła. Przecież o siódmej bym... Aha, ale byłem zabity. Nic, będziemy wracać z noktowizorem. Tu jest winda, którą zjeżdżałem do podziemi. Też tam ciekawe zadanie było. Tu chyba z tych podziemi mam tą broń, tego Gaussa, którym zabijam najlepiej pijaków. Ja wiem, czy tu jest... No, jest zombiak. Proszę, i zostałem sam. Ja wiem, czy jest sens tutaj siedzieć o tej godzinie. Stamtąd zawsze bandyci przychodzili. Noktowizor. Ale o tej porze ja wiem, coś się dzieje. Widzicie to co ja? Przynajmniej jakieś światło było tam. Ewidentnie coś tam się dzieje. Aha. Idą z latarkami. Oj, tu będzie dobra snajperka. To ona widzi w ciemnościach. Tylko jeszcze mi nie pokazuje, czy to wrogowie, czy, czy swojaki. Szkoda by było stalkerów zabić. Na czerwono. Bandyci. Dobra. Jednego mniej. Ciężko jest w głowę trafić. No zobaczcie. Poszli. Nie, jeszcze mi pokazuje, że dwóch gdzieś jest. Tylko ci dwaj to mogą być w budynku. Muszę zmienić broń.
Snajperka bajerek, co? No mam takie sprzęcicho tutaj, że ciężko jest się rozstać tutaj z tą grą. Dlatego mówię, chodzę sobie raz po raz jeszcze. Aha. Na dole są. Na dole są. Tu mam jeszcze granatnik i mam taki ciężki karabin maszynowy. Jestem w dobrej sytuacji, bo mam noktowizor. No. Długo ciułałem ten sprzęt, modyfikowałem, zbierałem pieniądze, artefakty. Było niebezpiecznie. Dobra, zejdźmy na dół. Zobaczymy, co będzie. No kurde, no sama strzeliła broń, no to już było głupie. Aha, bo ten tu tańczy. Taniec świętego Wita. Jeszcze jeden mnie niby widzi. Aha. Szybko apteczkę. Kurczę, znowu nie patrzyłem na zdrowie. Załatwiłem ich na szczęście. Nie patrzyłem na zdrowie. Za chwilę by było is dead. To co? Wszyscy. Nikogo więcej mi nie pokazuje, chyba że nowi idą. Idą nowi. Ojeju. Chciałem kończyć już, ale sami widzicie, że tu się ciągle coś dzieje. Widzę cię. Skradają się, słyszeli strzały. To co? Snajperka. Rzadko ją używam, ale proszę. Jak się przydaje. Mam trochę naboi. No, nic nie widzę. Proszę. Ma specjalny, specjalną lunetę właśnie. Na noc. Kurde, za daleko jeszcze, co? Wreszcie. Ale tam było dwóch czy trzech. Dobra, mam jeszcze samą lornetkę. Ale to tak weźmy. Aha, jest, proszę.
Dobra, snajperka. Noktowizor wyłączyć. Za szybko biegasz. No dobra, otrząsa się i... Coś, no, no za łatwo by było, no. Dlaczego do niej strzelam? Bo na czerwony byli, no bandyci, no. No stalkerów to tam jest dosłownie kilku tylko, którzy zostali tam w bazie. Dobra. Chyba już nie będę czekał na, na następnych, bo to już nic, ja tu się mogę tak pobawić sam, ale to miał być krótki film, bo to już ma prawie dwadzieścia minut. I tak jak mówię, ja to się mogę tak bawić później, a to miało być instruktażowo. Dobra, zrobię pauzę, zobaczymy się przed bazą. No dobra, już jestem, zbliżam się do pralni. Tak jak mówiłem, znowu pełno reflektorków, światełek, znowu pełno bandytów tam przyszło, także mógłbym tam jeszcze siedzieć, ja siedzieć. Fajny ten misiu. Fajny ten misiu. Wyłączę noktowizor. O, nic nie widać prawie, no ale to też może być.
Внимание, анекдот.
No, już słychać stalkerów.
Пересеклись как-то возле кордона сталкер и вояка. Сталкер-солдат.
O.
Куда чешешь? Ты чё, мужик?
Kiepsko, bo mikrofon mam wbudowany w laptopie, dlatego tak kiepsko słychać być może tło, a mnie słychać lepiej, no tak ustawiłem, bo tam opowiada cały czas jeden kawał.
Охренел? Это же военная тайна. Эй, не горячись, ну не знал. А чё несешь, что такое тяжелое? Весь потеешь. Потеешь тут.
Aha, muszę broń schować przed wyjściem.
Патроны бронебойные
Jeden tam odpowiada cały czas ten sam kawał. No, ale chodź. Fajnie na gitarze jeden gra. No, jak widać stalkerów nie zabiłem, bo są wszyscy. Idę tu do tego. No, tutaj mówię, jakbym miał ten A K, to tutaj bym wywalił. Czasami przez...
В общем, выкладывай.
No, przez... Czasami się zapomniałem, przyniosłem broń, to tu wywaliłem. Tego nie potrzeba naprawiać. O, ale kombinezon proszę, trzeba. To tylko widać górę,
А вот анекдот. Трое сталкеров делятся советами.
ale to jest cały kombinezon.
Один говорит, я себе костюм черный.
No, i jedyne co jest plus, że tu jest na...
Теперь бандиты меня за своего считают и не трогают.
Nie płaci się w ogóle
Второй. А я свой костюм покрасил так, что шприца на амнистии бронежилет смахивает.
za naprawę. A wszędzie tam, u, duża kasiora szła. No, tego jeszcze nie używałem.
Третий. А я надел старый рваный комбез, а на спине надпись «Я неудачник, тронешь, И моя неудача передастся тебе.
Szkoda, granatnik, ale no, nie przepadam za tym. Dobra. No co by było chyba wszystko.
Что скажешь, брат?
Tutaj było dużo więcej ludzi, bo tu wojsko siedziało normalnie, którzy później uciekli helikopterem.
пятьдесят метров вообще никто не подходит.
Wyprowadziłem ich tam w sumie. W sumie się wyprowadziliśmy. Oni polecieli helikopterem, ja mogłem zostać.
С артефактами тут, конечно, пожирнее будет.
No i zostałem.
Только вот Сидоровичу нести далековато.
No, siedzą, opowiadają. Szkoda, że nie gra na gitarze.
А у местных цены...
Czasami gra na gitarze.
Елки, да если подумать, тут выгоднее картошку на продажу сажать, чем хабар собирать.
Fajna taka dumka. No więc zrobię na pamiątkę zdjęcie. Tam na górze ich dowódca siedział.
Внимание, анекдот. Доктор слушает сталкера, пришедшего на прием, и приговаривает.
No, wнимание, ani tak, tak to słyszę i opowiada tam jakiś wic.
Хорошо, хорошо, хорошо. Доктор, а что хорошо-то, спрашивает сталкер.
Ciągle to samo, później rechoczą.
Хорошо, что не у меня. <laughs> Ну ты выдал.
No i tak to tutaj jest. Dobra, kończę. Jeśli chodzi o nagrania ze Stalkerem, ja tu raz po raz będę nadal sobie chodził. Mam do dokończenia The Island, ale Stalker jest ponad wszystko. Metro bym musiał dostać. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy.
И никого на горизонте.
Też chyba takie same klimaty są.
Вот и ладушки, вот и хорошо.
Dobra, na razie. Buźka.